Mój driver. Tak to się trzeba po prostu w życiu ustawić, tak?
No, wsadźcie. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Witamy, witamy! Wow!
Awe! Tak? Wow, czekajcie, to jest jakaś... Wow, człowieku.
O!
Wow!
No, pakujcie się, pakujcie, bo pan...
No Mory!
Ale pięknie!
Ja już panu przytrzymam.
Ojeju! O!
Wow.
Wow, pięknie!
Roczki.
Ale pięknie. Czyli nawet pogoda mi nie przeszkadza.
No do... W szoku jestem.
Wiecie, że my tu mamy kręgielnię?
Tak, i bilard,
Tak?
Ojejku, jak
i kino.
Tak, i ja myślę, że zrobimy dzisiaj jakiś turniej.
ładnie!
No. Tak, robimy turnieje na wszystkim.
Yeah!
Spotkanie!
Jej!
Ładnie, jak ślicznie, brawo! Super, zobaczcie, co mamy w Forciu, zobacz. Łazienka piękna.
I patrz, co tu leży na łóżku.
Zobacz.
Co dostałyście?
Jeju.
Przepraszam bardzo, co tu się dzieje?
To jest nasz apartament.
No bardzo przyjemnie, powiedziałabym.
Jej, a co to ten?
Co wy tu dostaliście? A to jest dla dziewczynek. Chciałam go położyć, ale...
Oskar, Wiking o godzinie 19 powinien być pod bramą. No to na jutro ci zamówiłam.
W którymś kraju na pewno.
Proszę gniota!
Dawaj.
O, jeszcze.